Widzów, witam, witam na live, witam serdecznie, jesteśmy na mieście, widzowie, no jesteśmy na mieście. Witam serdecznie, jesteśmy na mieście, widzowie, jesteśmy na mieście. Jesteśmy na mieście, widzowie, na mieście. Jesteśmy na mieście, widzowie, na Lewitynie. Witam na live widzów, witam na live widzów, witam. Link do moich donate'ów jest na czacie przypięty pineską i też jest link w opisie. Wbijajcie na live'a, widzowie, wbijajcie na live'a, wyślijcie donate'a, wyślijcie donate'a, link jest w opisie do moich donate'ów, na czacie. Jest link w opisie na samym dole, po lewej stronie, link do moich donate'ów. Wbijajcie na live'a, widzowie, powtarzam, wbijajcie na live'a. Patrzę czat, co piszecie. Aro. Dwie osoby na live, witam, witam. Witam dwie osoby na live. Witam dwie osoby na live, dołączyła osoba jedna. Dziękuję, że jesteś na live. I'm very grateful you are on my life. Thank you, thank you, thank you, man. You can send me a donate. Description is linked to my donations. And description for left side is link to my donations. You can send me a donate. 4 Polish złotych, 4 Polish złotych, albo 2 Polish złotych. You can send me a donate. Dobra, widzowie, idziemy stąd, widzowie, idziemy. Nikogo nie ma na tym Lewitynie. Myślałem, że przyjdzie na Lewityn, kurde, ale widzę, że nie chcą przychodzić na Lewityn i olewają mnie, widzowie. On w domu siedzi, gada na komputerze. Przyjdź do Jaspera i zrobić z nim Urela. Zachęcam was do wysłania donate. You can send me a donate, viewers. You can send me a donate. Link to my donation is on chat and link to my link do moich donate'ów jest na czacie. Link to my donations is on chat. And link to my donations, yes, description below, down you go, and the left side gonna be my link to my donations. Link to my donations.
Down left side is link to my donations. To my donations. You can send me a donate, viewers. You can send me a donate. And chat is this link to my donations is on chat, on chat. On chat jest link do moich donate'ów, on chat. Jakieś menele idą. Jakieś menele idą, kurwa. Jakieś menele, widzowie, idą, menele grube. Jakieś menele idą, widzowie, menele. Jakieś menele. Grube. Ale słodziutki psiatek! Gryzie? Gryzie?
No pewno. Jakby nie gryzł, to by nie żył.
No pewnie rację. Mogę głaskać? Cześć malutki. Cześć malutki. Cześć. Powąchaj mnie. Kocham cię. Kocham cię.
To wyjątek, bo nie chce iść specjalnie.
Aha, zdenerwował się.
No.
Zdrówka pani życzę.
Dziękuję.
Ale zajebista laska, widzę, teraz biegła. Dupę miała normalnie jak dwa kokosy. Jak dwa melony miała tą dupę. A cycuszki widziałem tam, jak Pamela Anderson, widzę, jak Pamela Anderson. Cycuszki miała. Kolego, co napisałeś, siemano Jasper, wyślij donata. Kurwa, co mi się to za pachor, jebany. Jebany pachor. Witam dalej trzy osoby na live, witam, witam. Witam na live, widzowie, witam na live, witam. Kolego, co masz nazwę na platformie C1, literka obok W po prawej stronie, L, literka po... No nie, kolego, co masz nazwę na tej platformie, kolego, co masz nazwę na tej platformie, C1, O, H, literka T po prawej stronie, literka T po prawej stronie, wyślij donata, wyślij donata. Link jest na czacie przypięty pineską i też jest link w opisie, kolego, link jest w opisie. W opisie jest link, na dole po lewej stronie w opisie jest link do moich donate'ów, wyślij donata.
Dobra, czekajcie, kończę live'a, widzę, kończę live'a. Zaraz będę w domu, to odpalę w komputerze live'a, powtarzam. Kończę mojego live'a, kończę mojego live'a, kończę live'a. I zaraz odpalam live'a, jak dojadę do domu taksówką. Jak dojadę do domu taksówką, odpalę live'a na komputerze. Powtarzam, jak przyjadę do domu taksówką zaraz, to odpalam komputer i będzie live na komputerze. Będzie live na komputerze, widzowie. 45, 13:45. Bądźcie na live'ie. Trzymajcie się. Bungee!